Wiecie co, jest pierwsze branie. Jest ryba ładna. Aha. I stara przynęta odczarowała wodę. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Wędkuj z Bigfootem. Dzisiaj szybkie popołudnie z metodą. Mam godzinę 18, ale zobaczcie, pogoda przepiękna. Jest mega lampa, jakieś 30 stopni w cieniu, w słońcu nawet nie chcę myśleć ile. No i dzisiaj mam czas do samego wieczora, także posiedzimy gdzieś tak do 22, a może jeżeli się da łowić trochę później, no to jeszcze trochę to wydłużę. Także ja już nie przedłużam i biorę się za szybkie namoczenie peletu, zanęty i rozwijamy sprzęcior. Dzisiejszy towar to podstawa, czyli O'Fish Green, moja ulubiona zanęta, która sprawdza mi się praktycznie wszędzie i do tego miks peletów 3 mm, 2 mm i kukurydza. Na sam start zanęcę sobie właśnie mieszanką głównie kukurydzy, trochę peletów, zaczopujemy tym parę koszyków na start, żeby tam się działo, żeby ryby wiedziały, że mają papu. No i myślę, że uda się coś połowić, w szczególności na wieczór. Dzisiaj zapomniałem drugiego sita, także szybko przesypałem sobie o tam trójeczkę, tutaj dwójkę. Nawet nie wiem, czy trochę nie za długo leżała, ale jest takie słońce, że myślę, że to momentalnie przeschnie. Także i tak, zanim zacznę łowić, jakieś minie jeszcze z 15-20 minut, więc pelet do tego czasu powinien być idealny. Jeszcze zanęta. Pelety są, a jeszcze nie ma zielonego. Wszystko. I użyję do tego wody z peletów. To towar odpoczywa sobie, a ja biorę się za rozłożenie sprzętu. No dobrze, mamy to. Udało się rozłożyć stanowisko. Stanowisko dość szybko udało się rozłożyć, chociaż ziemia dość twarda i z tymi podpórkami nie było łatwo. No ale dałem radę. Także jak widzicie, za mną jest tam wysepka i właśnie przy niej mam zamiar ulokować jeden z zestawów. Drugi to będzie tak zwany poszukiwacz i nim będę szukał ryb. To tu, to tam rzucę, na płytszą, na głębszą. Zobaczymy. Po prostu, żeby jak największy obszar obłowić. Tutaj zrobię sobie taki miks, którym będę łowił. Także to będzie taka garść tego, garść tego i garść tego. I to wszystko wymieszane. To taki podstawowy to będzie miks. No do nęcenia właśnie pójdzie to, to, to i kukurydza, której jeszcze nie otworzyłem. Ostatnio na PZW mi się to sprawdziło, na karasiach. A dzisiaj zobaczymy. Mam nadzieję, że jakiś karp wpadnie, może jakiś lin, jakiś złoty karaś. Wszędobylskie leszcze pewno. Zobaczymy. Oby coś brało w ten skwar. Kukurydzka jest. Wędki, jak widzicie, też są i mój ulubiony koszyk do nęcenia. Jak widzicie, u góry jest zamknięty, także fajnie można nabrać sobie na przykład właśnie kukurydzy. Nic nam nie wypada wtedy. No i zobaczcie, kukurydza, trochę peletu trójki i zaczopowane od dołu zanętą. Jedziemy z tematem.
Koszyk 30 i tutaj do tego kukurydza na puszstopie. Cyk. Pyk. I mamy to. Łowimy. 15 siódma jest. Mam nadzieję, że coś wpadnie niedługo. Jak tam jest kukurydza, to tutaj na coś innego. Na jakąś pomarańczkę spróbuję. Może na taką. Też wiem, że żółty to się naprawdę dobrze sprawdza, ale no pomarańczkę też miałem fajne wyniki. Tutaj nie ma żadnych klipsów. Po prostu rzucam tam, gdzie mi się spodoba. Tym rzucam dalej na płytszą wodę. Pierwszy kij jest na głębszej. No i czekamy. To teraz trzeba spróbować z białym kolorem. Zobaczymy. Trzeba próbować. Słońce coraz niżej. Mimo tego, że dzień mamy jeden z najdłuższych dzisiaj, no to jednak nieskończenie on nie będzie trwał. I jest branie. A, szybkie branie było, ale chyba nic nie mam. Zbytnio się pospieszyłem. Ale chyba zmiana koloru pomogła. Tak się wydaje. Wiecie co? Jest pierwsze branie. Jest ryba ładna. Aha. No, doczekałem się. Chwilę wcześniej było na drugiej wędce coś. Uuu, to leszczyk to nie jest na pewno. A ładnie idzie. No, ładnie, ładnie chodzi. Może karpik będzie? Może będzie karpik? Zaraz zobaczymy, mam nadzieję. Ale piękny wir. O, duży lin. Jocie. Pierwszy w tym sezonie. Uda się? Jest. To ja rozumiem. Zobaczcie to.
Pierwszy zielony w sezonie i to jaki? Jaki zielony. Ole zielony, piękny. Zobaczcie. Piękna ryba za 45 myślę ma. No i jest pierwsza ryba. I to pierwszy lin sezonu. Taki ze, no myślę, za 45 centów. Naprawdę fajna ryba. Na metodę po zmianach. Na starego, poczciwego Marosa. Skisłe masło. Super, jaram się jak dziecko. Zaraz go puszczamy. No i takie ryby to ja mogę łowić płynie. No i co, na rybę musiałem czekać jakąś godzinę na pierwsze branie, no ale jak wzięła, myślałem, że karp i to niezły. No jak zobaczyłem, że to lin. Coś przepięknego. Pierwszy lin w tym roku i to od razu naprawdę fajna ryba. Także jestem dobrej myśli, a nawet ta ryba już mi wystarczy na dzisiaj. Zrobiła mi popołudnie, zrobiła mi dzień po prostu. I co? Gumka, nie bagnet, bo marosik twardy. Na bagnet się już go nie dało założyć. I stara przynęta odczarowała wodę. Pięknie. A jedziemy dalej. O, jest branie, jest branie, jest branie. I mamy rybę. Mam, kochani, rybę. Akurat zwinąłem drugą wędkę. Nie jest to nic dużego. Jak dla mnie to idzie trochę jak leszcz, bądź jakaś inna mniejsza ryba. Ale jest ryba na live pierwsza dzisiaj. A w ogóle druga. No zobaczymy, co to jest zaraz. O, jest leszcz. Wow. Jest taki 40, 40 parę. I na co? Biały dąbelsik. Maros. Nieśmiertelny Maros. Także znowu ta sama przynęta. Puszczamy gada. Ło. I mamy rybę na koniec. Wow, wow, wow. Już jeden kij zwinąłem, ale patrzę, że tu się wędka wygięła. Ło, i to nie jest wcale taka mała. Ciekawe co to. Ciekawe co tam mamy. Ale ucieka. Ale ucieka. No nieźle. To na tej wędce poszukiwaczu. <laughs> Już ciemno, że niewiele widać. Jeszcze mam nadzieję, trzeba będzie zmoczyć podbierak. Coraz bliżej, coraz bliżej. Co tam mamy? Wow, co to jest?
Wow, ładnie chodzi, naprawdę ładnie chodzi. Ale nie widziałem, co to jest. Ciemno jest. Może to linek? Co my tam mamy? Jest ryba, ale jeszcze nie wiem jaka. Co Bigfoot złowił na koniec? <laughs> Małego karpika. Także cel, można powiedzieć, osiągnięty. Pierwsza i ostatnia ryba. Spoko. Chociaż liczyłem na to, że to może będzie drugi lin, ale czy to ma takie znaczenie? Puszczamy go, a ja się z wami żegnam. Bo jak widzicie, słońce już dawno zaszło. Także, jeżeli podobał wam się dzisiejszy film, to standardowo zostawcie pierdoły, a my widzimy się w kolejnym odcinku Wędkuj z Bigfootem.